Witam dzisiaj w Volkswagen Caddy. Do wymiany będzie zawias, boczne drzwi. Tutaj wypadł ten plastik, widać. I tutaj też widać do góry te plastiki w ogóle są popękane. No i tutaj mamy nowy zawias. O to co chodziło, łożysko. I także trzeba tutaj rozkręcić. Tu boczne drzwi nie musimy rozkręcać, tylko tutaj na dole. Także no, zobaczymy, jak to pójdzie. Tutaj dwie śruby mamy na imbus, tu mamy jedną. Także dużej filozofii tutaj nie będzie. Że tutaj wpadł ten plastik, nie to kółeczko, które powinno być tutaj w środku. Nie wiem, czy będzie widać. O, widać. Tutaj na tym powinien być ten biały krążek, kółeczko, które wpadło. No i tutaj mamy to łożysko takie małe, co jest, wypadło. I tutaj te białe dwa też wypadły. Także zabieramy się do pracy. Witam ponownie. Zawias szyny wykręcony. Bardzo nieładnie tutaj to wyglądało. Tutaj trzeba było odkręcić, widać z drzwi. Jest ten cały zawias. I tutaj jest kłopot odkręcić te dwie śruby. To są takie specjalne klucze do Volkswagena. I tutaj jest to ogranicznik. Tam ponownie imbusy są różne tutaj do, od strony drzwi, jak i od tego zawiasu tutaj, jak i tutaj od tego, co tu mamy na szynie. Także był potrzebny taki spe-, specjalny imbus. To jest numer, już Państwu mówię, to jest numer M osiem S dwa. Także tutaj do tej szynki potrzeba było. I taki zestaw został zakupiony za trzydzieści złotych. Także tutaj już temat będzie ogarnięty za kilka minut i także tak to wygląda. Stara szyna, nowa. Także warto tam jeszcze też w aucie tutaj wyczyścić sobie, bo tu wiadomo, odjazdy i tak dalej, korozja i wiadomo, że auto nie jest nowe. Także no, zabieramy się do pracy. Że tak to wygląda, wszystkie klucze odpowiednio dokupione, dobrane i nie może mieć najmniejszego luzu, bo jak wiadomo, jak już roz-, zrobimy tutaj ten gwint na tej śrubce, no to wiadomo, że to już będzie ciężej odkręcić, nie? Także zabieramy się, kontynuujemy dalej. Dziękuję Państwu. Tutaj jest to kółko, co tutaj wypadło z tego. Tutaj mamy dwa krążki też. No, czyli szyna założona. Ładnie wszystko nasmarowane. Zablokowane drzwi. Także Jak widać, tu imbusowe śruby. Tutaj też dwie trzeba było odkręcić. Tutaj trzy. Także zrobione. Nasmarowane. Wiadomo, zawsze brud się tutaj dostaje. To nie jest też nowe auto. Zrobione. Ładnie się. No i zabezpieczenie, żeby drzwi się nie zamykały. Także koniec pracy na dzisiaj. Dziękuję.